Odważ się pokazać światu swój talent, czyli rozmowa o śmiałym realizowaniu się w social mediach. To tytuł dzisiejszego odcinka podcastu. A dzisiejszym moim gościem jest Patryk Szadkowski. Dla tych, którzy Patryka nie znają, tworzy on strony internetowe, a to, co go wyróżnia, to łączenie wielu umiejętności, które pozwalają mu wspierać technicznie i marketingowo twórców online na każdym etapie lejka sprzedażowego. Tworzy platformy kursowe, wspiera autorów w e-mail marketingu i tworzeniu webinarów. Prowadzi też drugie konto na Instagramie Baron Sukcesu, gdzie mówi o pewności siebie, motywacji i stawianiu granic. No dobrze, ale to co byś powiedział właśnie takim osobom, które obawiają się tego, że nikt ich w tych social mediach nie widzi, że nie mają żadnej publiczności. No mówi się, że te początki są najtrudniejsze. A jakbyś miał określić, jak zacząć takie działania w social mediach i jak wytrwać w tych swoich działaniach? Bo wiesz, no ciężko jest, jeśli zaczyna się od totalnego zera, no ale każdy z nas zaczynał, każdy duży profil zaczynał od pierwszego posta czy pierwszego obserwatora, nie? Więc... <laughs>
Dobrze, czyli tak, od czego bym zaczął, tak? Znaczy, tak, właśnie, początki są zawsze najtrudniejsze, to prawda, bo tych efektów nie widzimy i myślimy, że no, w sumie jesteśmy tak daleko przed naszym celem, że w zasadzie to nie wiemy, czasami wątpimy, czy w ogóle biec do tej mety, tak? Natomiast to, co z własnego doświadczenia gdzieś tutaj, tak, to, co mógłbym poradzić, to jest to, żeby nie zwracać uwagi na to, co widzimy. I to jest też tak się fajnie mówi o tym w manifestacji, jeśli coś jest w tym temacie, czyli nie zwracamy uwagi na to, co nam pokazuje rzeczywistość, tak, tutaj. Jeśli mamy swój cel, to powinniśmy mieć wzrok utkwiony w tym celu. I to jest bardzo fajna metoda, bardzo fajny sposób, no bo w początku samym to ani nie będziemy mieli obserwujących za bardzo, ani tego ruchu, tego zaangażowania też nie będzie. Ja przez też długi czas się zmagałem z takim tematem, że niby publikuję coś tutaj. Ja nie wiedziałem, że to kogoś interesuje, może nie. Tutaj odzewu też przez dłuższy czas nie miałem. W ogóle może czasami jakieś lajki się pojawiły, ale no nie miałem też komentarzy za bardzo. Też nie miałem tego feedbacku od innych ludzi, że mówili, ok, to jest fajne, to jest dobre. Dopiero po jakimś czasie gdzieś tam usłyszałem, że mam fajny profil na przykład, tak? Albo że mam fajny post, albo że coś to jest fajnego, że tutaj coś fajnego mówię na przykład. I to dopiero gdzieś po jakimś czasie zbudowało we mnie poczucie, o, czyli to jest jednak dla kogoś wartościowe, nie?
Ale no, zdaję sobie sprawę, że tutaj jak zaczynamy, nie mamy tej społeczności, to jest to bardzo, bardzo trudne. No bo my też potrzebujemy takiego feedbacku, my też potrzebujemy takiego potwierdzenia, że jednak to, co robimy, to ma swój cel, tak? Ale no, nie powinniśmy też na to uwagi tak do końca właśnie zwracać, nie? Bo jak będziemy na to uwagę zwracać, no to my się szybko poddamy, tak? I znowu, my tego murku nie przeskoczymy wtedy, nie? No bo okej, dobra, czyli to nie budzi zainteresowania, czyli rezygnuję, nie? I koniec, nie? No właśnie nie, no właśnie tutaj te efekty przyjdą kiedyś, ale powinniśmy dać sobie czas.
Tak. A pewnie spotkałeś się z tym, że no przecież jest mnóstwo reklam. <laughs> Właśnie czy to i na Instagramie, czy na Facebooku, że wiesz, typu hasła, że możesz zbudować swój profil w 3 miesiące, zarobić kokosy i tak dalej, nie?
Tak. Mm. Tak.
<laughs>
Tak, śmieszne, wiesz co, to jest tak. Naprawdę czasami mi te reklamy, które irytują, ja wiem, że tutaj różne techniki są w cudzysłowie dozwolone, ale
Mam wrażenie czasami, że ci ludzie często mówią wszyscy to samo po prostu.
tak, właśnie, to jest, wiesz co, bo i to też, bo ja jestem na różnych grupach i na różnych szkoleniach i w zasadzie to, co mogę zauważyć, to to, że te reklamy już nie działają.
Mnie to już nawet denerwuje.
<laughs> No, pewnie, no jeśli ktoś kopiuje i bezmyślnie coś robi, to pewnie nie działają, tak?
<laughs>
No to rzeczywiście, jeżeli ja oglądam po raz kolejny jakąś reklamę, która mi obiecuje gruszki na wierzbie, no to się uodparniam, tak? Wiesz, o co chodzi, nie? Bo prawda jest też taka, że no okej, ktoś tam może uwierzy, okej, czy naprawdę mogę w tam 2 godziny zrobić rolkę albo coś tam i mieć z tego jakieś zasięgi? No nie, no okej, to może się ktoś tam złapie czasami, nie? Ale w pewnym momencie ktoś stwierdzi, no okej, to chyba coś nie tak jest, nie? I naprawdę te reklamy uważam, że są naprawdę czasami szkodliwe, bo to jest nie fair po prostu, nie? No bo wytłumacz komuś, że możesz zrobić, nie wiem, fajne treści na social media w 2 godziny, tak? Albo jeszcze szybciej, bo w ogóle AI ci za ciebie zrobi i w ogóle nic nie musisz robić. A
Nie musisz już myśleć.
potem kupujesz takie coś, siadasz, próbujesz zrobić i się okazuje, że no to no, w ogóle to ci nie wychodzi, żeby w tym czasie.
Że to był w ogóle kompletny błąd zakup tego, nie?
<laughs> Tak, tak.
<laughs>
No, dokładnie. No, wiesz co, no, czasami mam, jak tak patrzę na to, co się dzieje na rynku, to takie mam troszeczkę mieszane uczucia. <laughs>
No, ale generalnie wiesz, no sztuczna inteligencja no może nie jest złym narzędziem, ale moim zdaniem trzeba to troszeczkę stopniować i też nie dać się za bardzo ponieść temu, bo to nie jest przecież narzędzie, które jest no idealne.
Mhm.
Ja powiem Ci szczerze, bardzo, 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 bardzo rzadko z tego korzystam.
Tak. Mhm.
Praktycznie, że w ogóle, no bo wolę napisać post sama.
Mhm. Mhm.
Jakoś mam wrażenie, że to bardziej żre. <laughs>
Tak.
Wiesz co, tak, to wiesz co, ja też się bardzo mocno opieram i też się dziwię ludziom, którzy tak, może inaczej, bo widzę takie w internecie dwie tendencje. Jedni to są tacy optymiści, mega optymiści co do sztucznej inteligencji i by chcieli wszystko oddelegować sztucznej inteligencji, żeby jak najmniej robić, jak najmniej w ogóle mieć zaangażowanie w jakieś tam projekty, swoje rzeczy. Z drugiej strony widzę też taką falę osób, która no jednak chce mieć swój wkład w to jednak, nie? I okej, o ile rozumiem, że pewnych czynności chcemy przyspieszyć, no bo pewne rzeczy chcemy uniknąć, tak? No bo chcemy, żeby coś tam krócej zajmowało czas, a coś innego i poświęcić ten czas na coś innego, na przykład na coś twórczego. I to rozumiem jakby, okej, ale uważam, że niektóre rzeczy idą zbyt daleko, nie? I jak ktoś, z tym też się spotykam, jak ktoś uważa, że sztuczna inteligencja napisze za niego tekst, zrobi za niego coś tam, to mi się zapala taka lampka ostrzegawcza. No bo sztuczna inteligencja może nam pomóc, owszem, ale jeśli damy jej dobre dane, dobre rzeczy.
Dobre treści my sami damy jej, nie?
Tak, tak, ale jeżeli ktoś oczekuje, że tutaj ona zaraz to zrobi i lepiej niż my, to nie tędy droga, nie?
Bo ona... Mhm.
To nie do końca tak to działa. Ja teraz też się, powiedzmy, gdzieś tutaj uczę mocno, jeżeli chodzi o reklamy dla e-commerce'u, dla właśnie tutaj te reklamy będą sterowane przez sztuczną inteligencję, ale okazuje się, że jeżeli my nie zadbamy o to, co my jej damy, no to będzie bardzo mizerny efekt, tak? Chodzi o to, że musimy dać odpowiednie dane, odpowiednie rzeczy, żeby to zadziałało, żeby to w ogóle miało sens. No i tu jest ten problem, nie? No bo my oczekujemy, że napiszemy prompt, dwa, trzy prompty i że dostaniemy tekst, który będzie tak, unikalnego,
Coś unikalnego, wiesz. <laughs> Że nie będziemy musieli już nic dodawać. <laughs>
tak, unikalnego i że to będzie taki tekst, który będzie się sam sprzedawał, nie? <laughs> No właśnie tutaj jest to, że mamy zalew wielu miernych tekstów, nie? W internecie.
No niestety i jest tego bardzo dużo. Ja nie mówię, bo są też osoby, które robią to dobrze i nawet są twórcy, którzy działają, opierają swoje działania na sztucznej inteligencji i to naprawdę im fajnie wychodzi, nie?
Tak, tak,
Więc nie mogę powiedzieć, że to jest złe. No ale moim zdaniem troszeczkę trzeba gdzieś tam
tak. Trzeba to być po prostu mądrze i mieć do tego jakiś plan na to, nie?
pomyśleć. <laughs> Dystans.
A nie tak, że
I dystans i plan. <laughs> Trzeba mieć do tego dystans i plan.
dystans, tak, i plan, dokładnie.
<laughs> No tak, zgadza się. No. Ja bym przytoczyła w tym miejscu taki cytat. <laughs> A brzmi on: Bóg daje jedzenie każdemu ptakowi, ale nie wrzuca go do jego gniazda. Czyli, że zobacz, że nikt ci nie da rezultatu, jeśli o ten rezultat nie zawalczysz. Jeśli ptak nie opuści tego gniazda, może umrzeć z głodu, a ty umrzesz, jeśli nie osiągniesz swojego celu.
Tak.
I często w pracy na etacie spotykam się z takim zjawiskiem, że, i to jest w ogóle no, notoryczne, ja tego nie zrobię, bo to nie ja, to nie należy do moich obowiązków. Więcej już nie zrobię, więcej od siebie nie wymagam ponad to, co muszę zrobić. A teraz sobie wyobraź taką sytuację, nie? W swoim biznesie, no tak jak ty, no założyłeś firmę, nie? No to przecież to jest twój projekt i twoje życie. I wyobraź sobie, że ty powiesz, że nie będziesz nic od siebie więcej wymagał niż ponad to, co musisz. Nie będę się dalej rozwijał, nie będę rozwijał swoich umiejętności. I więc jeśli chce się mieć coś więcej, trzeba też oczekiwać chyba od siebie więcej. Nie zadowalać się takimi półśrodkami. I tak jak wcześniej też mówiłam, żeby nie porównywać czyjejś mety ze swoim startem. A ja powiem Ci, ja też pamiętam, powiedziałeś o swoich początkach na Instagramie, że miałeś wrażenie, że tych postów nikt nie widzi, <laughs> nikogo to nie interesuje. No ja pamiętam swoje własne początki na Instagramie i jak w ogóle trudno było zdobyć pierwszych widzów, bo mój profil to był w ogóle taki prywatny na początku. Dopiero później, po czasie, jak odkryłam, że ten rozwój osobisty to jest coś, czym chciałabym się zająć i iść z przekazem do ludzi, no to tak, to wtedy było mi już wtedy łatwiej, ale mimo tego, że już wiedziałam, co chcę, no to też często zastanawiałam się, czy to, co robię, ma sens, czy właśnie jest wystarczająco, podkreślę to słowo, wystarczająco interesujące dla innych osób. I gdzieś tam mam wrażenie, że to jest takie całkiem naturalne, że w takich chwilach pojawiają się wątpliwości i obawy, a nawet ten ukochany syndrom oszusta, o którym tak często się mówi, który blokuje nasze działania.
Mhm.
Ale mam wrażenie, że to są normalne uczucia i nawet zauważyłam, że ludzie na Instagramie często właśnie mówią, że się borykają z tym syndromem, no więc nie jesteśmy jedyni. I ja wiesz, ja pracuję na etacie, ale jednakowoż no, napisałam e-booka, który niedługo będzie miał swoją premierę. Zrobiłam to, <laughs> nagrywam podcast, no a to jeszcze nie koniec tak naprawdę. I co też jest fajne, no my teraz ze sobą rozmawiamy, więc mamy takie wsparcie, nie?
Dopiero początek.
Mimo tego, że no może robimy coś innego, więc to też jest fajne, tak się wymieniać doświadczeniami, czy właśnie uczestniczyć w jakichś warsztatach.
Mhm.
Przecież teraz są nawet te darmowe warsztaty i naprawdę super wiedzę ludzie przekazują. I ja też tak zawsze mówię, że <laughs> jeśli z uporem będziesz coś robić, no to w końcu ktoś ciebie usłyszy, nie? Czyli, że wiesz, zasiewaj to ziarno, nawet jeśli myślisz, że nikt cię nie słucha i masz wrażenie, że nikt nie słucha twoich rad.
Mhm.
Bo ja na początku na Instagramie patrzę, kurde, w ogóle nikt nie patrzy w te moje relacje, w te moje stories, ale po czasie ta liczba no naprawdę znacznie się zwiększyła.
Mhm.
Więc to jest kwestia tak naprawdę czasu, żeby no gdzieś tam no poświęcić trochę tego czasu, troszeczkę zaryzykować. Kto nie ryzykuje, szampana nie pije. <laughs> A druga rzecz, no dobrze jest błądzić, bo dzięki błędom badamy swój grunt tak naprawdę. Dzięki błędom jesteśmy bardziej ludzcy, prawdziwi, uczymy się na tych błędach. Więc ja gdybym nie popełniła mnóstwa błędów, to tak naprawdę nie wiem, czy bym była w tym miejscu, w którym jestem obecnie.
Tak.
I co? I moim zdaniem dzięki temu, że nie jestem idealna, bo chyba nikt nie jest, <laughs> to chyba dobrze, bo gdybym tak się czuła, to wydawałoby mi się to sztuczne, że to, co ja pokazuję, to chyba jest sztuczne i może nie trafiać do ludzi.
Mhm.
No i co jeszcze? Na pewno, gdy pracujemy nad samoświadomością, ja nawet taki post na Instagramie pisałam, że właśnie gdy wzrasta ta nasza samoświadomość, tym właśnie ta niepewność co do naszych decyzji i umiejętności słabnie, nie? Że gdzieś tam im częściej coś robisz, tym łatwiejsze się też staje, nie? Że my też jesteśmy świadomi pewnych rzeczy i później nam zaczyna to wszystko tak naprawdę wychodzić <laughs> ostatecznie.
Tak.
Możemy walczyć miesiącami, nie? Żeby te posty były takie perfekcyjne, żeby nas ludzie zobaczyli, ale to w końcu tak naprawdę to się staje wszystko łatwiejsze i mam wrażenie bardziej autentyczne, bo my się na tych błędach nauczyliśmy i jesteśmy nastawieni na długofalową zmianę, nie?
Mhm. Tak.
Na długofalową, bo krótko to chyba nic się nie zrobi <laughs> tak naprawdę.
To, no tak, tak. Jeśli ktoś, no wiesz, no tutaj ktoś liczy, że zacznie działać w social mediach i od razu odniesie jakiś tutaj większy sukces, no to nie.